A teraz porozmawiajmy o takich typowych sprawach na bieżąco, które dzieją się w Niemczech i w ogóle jak to sobie ludzie z niektórymi rzeczami radzą i co w ogóle Niemcy wymyślili. Do nas przychodzi, właściwie do mojej teściowej przychodzi pani dziewczyna do sprzątania. Ona pochodzi z Kazachstanu, ale już dwadzieścia pięć lat jest tutaj w Niemczech, więc nie mówi za dobrze po niemiecku, aczkolwiek można się z nią dogadać. A jej mąż też, no, wydaje mi się, że nawet jeszcze słabiej mówi po niemiecku. No i on ze względu na to, że ma chory tam kręgosłup, ale nie wygląda, wygląda naprawdę na takiego wysportowanego, mają pieska, chodzi z nimi kilometry na spacer. Ogólnie wygląda, nie wygląda na chorego. No i on nigdy nie pracował, bo zawsze, zawsze dawał y, y, no, zwolnienie od lekarza, że ma problemy z kręgosłupem, tak duże problemy z kręgosłupem, że po prostu no, nie jest w stanie pracować, tak, no tak twierdzi. No ale teraz właśnie dzisiaj przyszła do nas Tania i ona mi opowiada taką kwestię, że ten jej mąż teraz zapisał się na tak zwany kurs orientacji pracy. Ten kurs będzie trwał, nie wiem, chyba teraz się zaczął, no dobrze, to pół roku, bo jeszcze przez wakacje ma trwać, a oni na wakacje już zabukowali sobie wyjazd dwutygodniowy do Turcji, a ona mi mówi tak, że ten mąż codziennie teraz jeździ na, właśnie na ten kurs orientacji pracy, jeździ gdzieś tak około osiemdziesiąt kilometrów stąd, czyli do takiej miejscowości jak Oldenburg. Może lepiej postawić kamerę, o, o, o. Teraz chyba będzie lepiej. No i słuchajcie, o widzicie, tam mamy jeziorko piękne, a ja cały czas sobie siedzę na tej konstrukcji, uwielbiam sobie tu siedzieć, bo jest wysoko i jest, i można pięknie tutaj podziwiać wszystko i widzieć wszystko, co się dzieje. No dobra, więc ten mąż osiem godzin dziennie musi siedzieć na tym kursie, no i tam mają y, różne zajęcia, ale na końcu, po pół roku, będzie musiał zdać y, Prüfung, czyli egzamin z, y, z matmy, z psychologii, no i z orientacji ogólnej wiedzy o Niemczech. No i właśnie Tania, ta dziewczyna, śmieje się, że ten mąż w życiu tego nie zda, ze względu po pierwsze, że źle mówi po niemiecku. A dlaczego oni źle mówią po niemiecku? Bo w Niemczech Rosjanie tacy właśnie tego typu, bo ona sprząta, on nigdy nie pracował, więc oni trzymają się razem z innymi ruskimi i wiadomo, że tam wtedy mówią po rosyjsku.
Z Niemcami mówią wtedy, kiedy muszą, ale wiecie, raczej Ruscy nie trzymają się z Niemcami. Wtedy, no dzieci oczywiście, bo dzieci chodzą do szkoły, no to i no to wiadomo, że dzieci muszą po niemiecku mówić i mówią dobrze. Zresztą te dzieci są tutaj urodzone i mówią, podejrzewam, że lepiej po niemiecku niż po rosyjsku. W każdym bądź razie ona twierdzi, że ten mąż na pewno tych egzaminów nie zda, ale jeśli by zdał te egzaminy, to dostaje już na sto procent, ma zagwarantowaną, jak gdyby taką, to praktyka jest, to się nazywa Ausbildung, dwuletnie i jako Kaufmann, czyli nie wiem, w jakimś sklepie będzie pracował. Muszę się jej dopytać, o co chodzi z tym Kaufmannem, czyli na stanowisku Kaufmana może pracować po zdaniu tych trzech egzaminów, bo chyba trzy je ma, dopytam się jeszcze, to Wam powiem. I wtedy, i takie praktyki w Niemczech są też płacone, czyli, czyli chodzicie, nabieracie umiejętności i za to jeszcze macie płacone. Nie wiem, jak się płaci za Kaufmana, wiem, jak się płaci w medycznych takich zawodach. No, od tysiąca euro za miesiąc, czyli jeździcie jak gdyby do pracy, ale nie, jak gdyby nie pracujecie na sto procent, bo pracujecie pod nadzorem, pod, no ktoś was po prostu wprowadza do tego zawodu. No, więc, a on ma pięćdziesiąt trzy lata, słuchajcie, więc no dziwi mnie to, pytam się jej, ile osób tam chodzi. Ona mówi, że dziewięć osób i praktycznie wszyscy są w tym samym wieku, więc zobaczcie, Niemcy dla takich osób opłacają, oczywiście on nie płaci za to, to wszystko jest opłacane z, akurat ten kurs, ona mi mówiła, że jest robiony przez, e, że jest opłacany przez e, kasę rentową Versicherungsamt. Dziwne. No nie słyszałam tego, żeby Versicherungsamt właśnie opłacał takie rzeczy. No ale ona mi tak powiedziała. No i zobaczcie, czy to nie jest głupota, bo sama żona, zresztą on też nie wierzy w to, że zda ten kurs, no bo za słaby jest matma, nie wiem po co w ogóle oni mają matmę, może wiecie, może po tym kursie, nie wiem, matematyka, psychologia i chyba socjologia i w ogóle taka ogólna wiedza o, o Niemczech, także no wszystko jest tutaj, słuchajcie, dużo możliwości jest w Niemczech, żeby dostać, żeby dostać pomoc w orientacji zawodu i potem pracować w jakimś określonym zawodzie.
A w Niemczech bardzo potrzebni są, no ale to ludzie takiej klasy, yy, wiecie, yy, po zawodówkach, czyli z jakimś tam zawodem i wcale nie jakoś wielce wykształcenie, właśnie zapotrzebowanie jest na hydraulików, zapotrzebowanie jest na malarzy, zapotrzebowanie jest na ogólnie na tape-, ci, co tapetę robią, prawda? Na takie osoby. Nie wiem, czy mnie widać, bo ja tutaj nie widzę siebie, ale teraz widzę się. Tutaj Wam pokażę, jak pięknie to wygląda. Jakie mam widoki? Właśnie takie mam widoki, a dosyć wysoko jestem. Zobaczcie, tak wygląda ta konstrukcja. <laughs> No. Czyli wcale nie jest tak źle, jeśli chodzi o, o, o dostanie tutaj jakiejkolwiek pracy, chociażby nawet na początku, jak ludzie nie są zorientowani, ale wiecie, to, to są ludzie, którzy naprawdę na początku przyjeżdżają do Niemiec, ale nie tacy, którzy dwadzieścia pięć lat tutaj mieszkają i w wieku pięćdziesięciu trzech lat robią sobie, e, robią sobie jakiś kurs, po tym kursie e, Ausbildung, czyli, czyli dokształcanie jak gdyby do zawodu, który dwa lata będzie trwało, właśnie jeśli, jeśli chodzi o ten e, Kaufmann Beruf, czyli zawód Kaufmann, no to jest zawód przedstawiciela handlowego, tak, tak mi się wydaje, no. Y, Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, czy w ogóle mieliście już takie, y, takie, no, czy macie też takie doświadczenia z, z ludźmi, czy sami może z takiego kursu korzystacie? Jestem, jestem ciekawa, jak, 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 jak to z waszej strony wygląda. Natomiast druga sprawa, która też jak gdyby mnie zdziwiła, to jest właśnie turecka rodzina mieszkająca w Niemczech, prawda, i mająca mieszkanie tam w tym obszarze, gdzie było trzęsienie ziemi. Oni mieli mieszkanie i ten blok, w którym oni mieli mieszkanie, jest teraz, jest przeznaczony do wyburzenia. No i jakiś tam czas, dwa czy trzy miesiące bezpośrednio, ale ręka już mnie boli. Muszę się zmienić, o tak zmienię sobie. Oni mieli czas na to dwa trzy miesiące, chyba że mogli do tego mieszkania tam wejść i zabrać najpotrzebniejsze, najcenniejsze rzeczy w sumie, prawda? No ale tutaj jedna, właśnie z tej rodziny pojechał facet i pojechał właśnie do, do tego swojego mieszkania, pojechał tam do, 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 do tej miejscowości.
tam gdzie było trzęsienie ziemi. No i nie wpuścili go tam, nie wiem, ochroniarze, policja, bo już ten czas, żeby zabrać coś z mieszkań, już się skończył. No ale jak to Turcy, wiecie. W nocy sobie wszedł i tam zabrał ponoć jakiś tam odkurzacz, telewizor, no jakieś takie kosztowniejsze rzeczy, co, co mógł, to zabrał. No ale główna sprawa jego, z tym co pojechał, no to odzyska, odzyskać tam pieniądze, które rzekomo Erdogan obiecał tym osobom, które straciły mieszkania, piętnaście tysięcy euro chyba. No to no, spora kwota, prawda? piętnaście tysięcy euro. Yy, więc tam pewnie trzeba złożyć wniosek. No i on, on to próbował wszystko złożyć, ale nie dostał. Jego wniosek został odrzucony z takiego powodu, że mu udowodnili to, że ma mieszkanie w Niemczech. Ma to mieszkanie w Niemczech, ma sporo dzieci. Poza tym to też jest jakiś gracz hazardowy, chodzi tam na te automaty, ponoć jakąś tam niezłą sumę przegrał na tych automatach. No a mają córkę, hmm, która jest, oni mają sporo dzieci, ale ta chyba najmłodsza córka, czy jedna z tych córek, które, która jeszcze jest pod ich wychowaniem, jest y, upośledzona, jakoś tak, y, no to jest dziecko y, wymagające opieki, prawda? To jakieś tam upośledzenie takie jest dosyć duże, bo widać, widzę to dziecko, widziałam to dziecko, tą dziewczynę. W każdym razie mają też dorosłe dzieci, mieszkają w jakimś takim mieszkaniu socjalnym, gdzie pewnie dostają pieniądze, chociażby za to, że właśnie mają to ostatnie dziecko z taką niepełnosprawnością. Więc wiecie, ale żeby dostać też pieniądze na takie mieszkanie, no to trzeba wniosek wypisać i tam w tym wniosku jeszcze on ma w innym kraju również mieszkanie jakieś tam, wiecie, o co chodzi. Natomiast wszyscy to ukrywają, prawda? No i teraz on chciał od Turków dostać piętnaście tysięcy, jak gdyby za to swoje mieszkanie, no ale niestety nie dostał, bo udowodnili mu, że ma mieszkanie w Niemczech, że tam jest na stałe zameldowany ze swoją rodziną, więc nie ma takiej potrzeby, żeby on dostawał. Podejrzewam, że Turcy, dla nich wypłacić piętnaście tysięcy wszystkim tym ludziom, co, co mieszkanie stracili, no to nie lada gratka, więc oni tam, wiecie, wypychają tych wszystkich e, dla których mają jakąś szansę nie płacić. Ja uważam, że to słusznie, że nie dostał, bo i skoro ma mieszkanie opłacane przez Niemcy, no a tamto mieszkanie służy im jako y, mieszkanie takie na urlop, na lato, no to y, wiecie, y, my Polacy nie mamy czegoś takiego, żebyśmy sobie, wiecie, mieszkali, y, żebyśmy mieszk- ma, mieli mieszkanie w Polsce, w Niemczech też i coś by się stało i rząd by nam zapłacił za to mieszkanie. Już ja to widzę, czy on by nam zapłacił, więc my Polacy musimy o wszystko sami dbać, a tutaj Turcy nie dość, że wykorzystują niemiecki system, to jeszcze stamtąd by chcieli pobierać, więc to mi się bardzo nie podoba. Ale nie wiem, co wy na ten temat myślicie. Moje zdanie jest takie, no i co będę tutaj wam ściemniała, po prostu tak myślę i koniec. Pozdrawiam Was z tego pięknego dnia. Dzisiaj jest wtorek, osiemnastego kwietnia i jest przepięknie.